Cześć, ja jestem Piotrek Galus, to jest cykl panodwfu. Mamy piątek, łączymy ćwiczenia z poniedziałku i ze środy w jeden trening i dodatkowo wrzucamy ćwiczenie numer pięć, które będzie naszym wyzwaniem. Zapraszam na podłogę. Pierwsze ćwiczenie z poniedziałku to wyprostowane ręce, wyprostowane nogi i jednoczesne odrywanie rąk i nóg, patrząc się w podłogę do góry. Hop. Drugie ćwiczenie, ta sama pozycja wyjściowa, ręce wyprostowane, nogi złączone daleko, oderwanie, przyciągnięcie łokci do żeber, wyprost i opuszczenie. Oderwij, przyciągnij, wyprostuj i leż. Proste. Trzecie ćwiczenie, podpór przodem, ręce pod ramionami, palce otwarte, kolana pod biodrami, kąt prosty pod brzuchem, pod kolanem, palce oparte o ziemię. Odrywamy kolana na pięć centymetrów od ziemi i wyprosty nóg do tyłu na przemian. Raz prawa, raz lewa. Pomiędzy rozluźniamy ręce i wracamy na matę. Ćwiczenie numer cztery. Podpór przodem, kolana oparte, stopy oparte. Odrywamy kolana i naprzemiennie raz prawa ręka do przodu, raz lewa, raz prawa i raz lewa. Młynek i czas na nasze wyzwanie. Zastanawiałem się, co mogłoby być dla Was wyzwaniem. Izometria, to jest to magiczne słowo. Dziś w naszym wyzwaniu wytrwajcie jak najdłużej w pozycji wyjściowej, bez odrywania nóg i bez odrywania rąk. Ręce na szerokość ramion, palce otwarte, kolana pod biodrami, stopy oparte o palce, kolana oczywiście oderwane od ziemi i wytrzymujemy. Spokojnie zamieniamy się w jeden wielki spokój. Oddychamy, choć nasze ciało jest idealnie spięte. Mocny brzuch, mocne plecy. Nie myślcie o tym, po prostu wytrwajcie. Ja wiem, że to ćwiczenie wygląda tak, jakby się nic nie działo, ale wewnątrz naprawdę dzieje się bardzo dużo.
Nawet nie wyobrażacie sobie, ile partii mięśniowych w tym momencie odpowiada za utrzymanie tej sylwetki, tej pozycji. No, kto dłużej? Ja czy ty? Dobra, dam ci dzisiaj fory. Wygrałeś. Ja nazywam się Piotrek Galus. To jest twój ulubiony cykl, Pan od W F u. Widzimy się w poniedziałek. Na razie.